O kurwa.
Macie kluczyk? Bo tam jest zamknięte.
To jest Femboy Milker. To jest twój największy przeciwnik.
Przytankowałem? Nie, to Femboy Milker!
I'm just going to kill that fucking lesbian bitch.
Good job.
Now, like, look.
<laughs> What you are going to do? Tell again.
<laughs> Never mind.
No,
ale wjedzie w ciebie zaraz.
<laughs> Ja wiem, jestem gotowy na to.
Dobra, ale już chyba ogarniam.
Dawaj. Jeszcze i W.
Jak nie rozbroję, to jestem cel.
Nie bez niespodzianek. Zostało 30 sekund. Został jeden.
Nice.
Skala, gdzie się kończy kolejka do robienia ci loda?
No jak wypadnie 3, to wysyłasz mi swoje stopy.
Dobra. O kurwa, no dobra. Czekaj, daj mi 5 sekund.
Tym atakiem?
Jeden, dwa, Tak.
Pokczam. Pokczam.
Czy ile ten aktor ma erkę?
No pewnie Kill.
Tak.
A, nie.
Ja erkowałem wcześniej jego.
A.
No jak on miał erkę już?
No.
Ja erkowałem wcześniej, nie on.
A.
A.
To dużo zmienia.
Chcę kliknąć teraz.
O kurwa mać.
O kurwa.
Ale eksplozja, co to?
Kurwa.
Kurwa, zabił mnie.
Spike leży na środku.
Jest po prawo.
Twoja służba wciąż trwa.
Co ty robisz?
Synapsę.
Spoczywaj w pokoju.
Dobra.
Spike leży na A.
Kurwa.
Został jeden gracz.
152? Coś? Nie wiem.
Został jeden wróg.
Dobrze, że byłem blisko, prawda?
<laughs> Kurwa i chuj skipa.
Przecież może znasz Fire Exit w sumie. Co się stało, tak?
My tu gramy w rosyjską ruletkę.
Okej.
Dawaj z nami, dawaj z nami. Zrobili nam z dupy jesień średniowiecza, nawet moje kierowanie nie pomogło.
Zginąłeś w każdej rundzie jak my.
Tak, ale miałem 8 killi, kurwa, po trzech rundach, a nie jeden.
Bo ja wpierdalałem się przed tobą, no! Jak ty jesteś duelistą, no to
kurwa, fiuty zamiast grać w grę.
No wpierdolę ci fiuta do mordy zaraz, jak będziesz tak gadać.
O, poproszę, o.
To moje kierowanie.
Rozpad ekipy Bungie, koniec, kurwa.
Nie no, mnie tak mi wszystkie fragi podwalił.
Ten menel to nie z pierwszej łapanki. Dobra, patrzcie.
<laughs> Ale zadał.
Nie ma shielda.
Sorry, ale eś?
Czekaj, jak wypadnie 2, to Kondi je moje gówno. Kurwa!
Znowu blisko.
Nie, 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 patrz.
Tym razem musi wypaść.
No kurwa.
Pomiędzy. Do trzech razy sztuka. Tym razem wypadnie. Blisko.
Kurwa, jak wypadnie 6, to wsadzam sobie kurwa miotły do dupy.
Leci do ciebie, Michał. Chowaj się za ścianą. O.
<laughs> Jak wypadnie 5, to używam maski znowu.
Kurwa.
A, bo Mietek się tepa do środka.
Ocenę z WF-u i nie zdałem karty rowerowej przez... Nie, ja nie ja też chcę. Nie, spierdalaj!
<laughs> Mietek kontra Mietek. Znalazł godnego przeciwnika.
Masz coś ciekawego do powiedzenia jeszcze? Nie po to się trenowałem. Kurwa, gigant. Weź go ktoś Jaki gigant?
I humorek.
Jajcarz nawet wręcz.
Uwaga. Ty.
<laughs>
Kurwa, no.
O kurwa, sorry.
Ej, jest mini motorist, pobieram to. Fire. Let me get that.
On ma jakąś vendetę przeciwko Mietnice. Strzelaj, strzelaj. Czy nie zdecydowałem.
No nie, Mel mi odbiła kurwa 8 autosów i prawie padłem.
Penta!
Ty Pento. Weź ją.
Baby, baby.
Kurwa. Gówno mi idzie. Minus 24.
Obici. Claw 100, ISO 100, KO 60.
Niesamowite to było, Konrad.
Dziękuję.
That's fine.
Spike leży na środku.
I'm so sorry.
Został jeden wróg.
Nice.
Oh, nice.
Agent Mossadu.